Cześć wszystkim. Mamy dzisiaj 12 maj. Jadę właśnie na pole, na którym mamy mieszankę gorzowską. Jest one położone najdalej ze wszystkich. Jest gdzieś tak do niego około 6 km. Jedziemy dzisiaj fędzikiem. No i głównie fędzikiem, bo on jest jakby głównym ciągnikiem do naszej kronówki. Jeszcze nie zawiódł ani razu. Oby nie wygadać, ale Fendt 824. Z tyłu Krone MX350 GD. Jesteśmy już na naszej 6,5 hektarowej działeczce. Zbieram stąd już czwartą przyczepę. A więc wyjdę i wam pokażę, jak to wygląda. Fendzik 824. Bez balastu z przodu. Nie czepiałem go na ten pierwszy pokosik, bo są to działki same polne, więc uznałem, że ten przód tak nam nie będzie musiał nic ciągnąć, jeżdżę bez napędu, chyba że pod górę jak trzeba wjechać, to już ten napęd jest potrzebny. Troszeczkę czuć jak go nosi na drodze, ale jest to niewielkie odczucie. Z tyłu Krone MX350 GD. Mamy tą przyczepkę już od 7 lat. Się sprawuje super. Jedyna wada, znaczy nie wada, jedyna usterka, jaka nam się przytrafiła przez te 7 lat ponad, bo przyczepa jest z 2015 roku, to uszczelka na rotorze i była wymieniana tej zimy, bo już na jesienią tamtego roku już było widać, że ten olej gdzieś tam jakieś kapki były, jak przyczepa stała na betonie. A my lecimy dalej.
Zaczęliśmy zbierać dzisiaj o godzinie 9. Wczoraj już trochę nagrabiliśmy, żeby rano z rosą tego nie grabić. Trawa już jest taka idealna, z góry jest nawet taka trochę zasucha, ale z dołu jest mokrzejsza, więc to wszystko się wyrównuje. Mamy zwiezione 12 przyczep. Jak na razie średnia to jest takie ponad 1,5 przyczepy z hektara. Jednak widać, że tej wody brakowało dla tej mieszanki. Jeździmy przy pustej przyczepie 6 na godzinę. A jeździmy tą prędkością z tego względu, że od tego roku grabimy nową zgrabiarką. Wcześniej grabiliśmy Pottingerem dwukaruzelowym do środka. Teraz grabimy kronę dwukaruzelową do boku, więc ten wałek jest dwa razy taki. No i tutaj się pojawia pytanie, dlaczego do boku, a nie do środka. Otóż dlatego, że nasze kosiarki biorą 9 metrów, no pokos tak jest w szerokości 9 metrów. Jeśli nie rozbijamy tych traw już, jeśli jest to pokos drugi, trzeci lub czwarty, to grabienie później tego jest problematyczne, ponieważ nasza zgrabiarka Pottinger stara brała 8 metrów około szerokości pokosu i ten jeszcze ta połówka pokosu zostawała gdzieś tam i nie było wiadomo, co z tym robić, jak to grabić, czy wracać drugi raz, brać ten wałek, który zgrabiliśmy i tamtą resztkę, czy brać dwa pokosy i troszeczkę. I było takiego trochę jeżdżenia na pusto. I zazwyczaj wozimy we dwóch na dwie przyczepy. Taka pomoc sąsiedzka, że tak powiem. I było ciężko się wyrobić, żeby to grabić. Oczywiście jeszcze te puste przejazdy i to trochę denerwowało, było problematyczne. Więc padł wybór na dwukaruzelową do boku. Na razie trzeba się nauczyć nią jeszcze grabić. Trzeba przypomnieć sobie grabienie jednokaruzelową, ale do wszystkiego idzie się przyzwyczaić. Tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, był taki najlepszy plon, jak kosiłem. A tam na górce, gdzie byliśmy wcześniej, już ta trawa była słabsza, już ten piach, ta górka dała o sobie znać.
Zbieramy 5 na godzinę. Już tak spokojnie, żeby tej przyczepy nie łamać, choć i tak ma ciężko przy takim pokosie. Kursik nam tak schodzi 40 minut. Tutaj jeszcze został stary budynek, była tutaj kiedyś wokoło Olszyna, ale to już było dawno, ja tego nawet tak do końca dobrze nie pamiętam. Jest tutaj jeszcze jesienią lub wiosną mokro, ale tak nie jest aż tak za mokro, już na spokojnie się wjeżdża z czymś, tyle że się zostawia ślad. Tutaj akurat przy zbiorze nie ma tego problemu, bo no jest u nas ta susza, ale już na przyszły tydzień te deszcze ratują, więc ta kukurydza, która będzie tu posiana, będzie już miała idealnie. Tam jeszcze zostały nam dwa wołeczki poprzeczniaki, ale to już przy następnym razie. Zaczynałem z drugiej strony jeździć, z tego względu, że tam jest właśnie ta góra i wjechanie pod nią z pełną przyczepą na powrocie mogło być problematyczne. Jedną działeczkę już zwiozłem. Na drugiej działce byłem, objechałem, no nie objechałem jej nawet dookoła, ale też już przyczepę przywiozłem na 4-hektarowej. Tak więc zostało nam to dokończyć. Tutaj będzie z 3 przyczepy, myślę 4. No 3 nie wejdzie nam to raczej. Tutaj jeszcze 4 przyczepy. A tutaj przywiozłem stąd już, tutaj to były mieszanki z tej działki, jeszcze trochę z tej. 5 przyczep? Tak, 5. Wcześniej chyba mówiłem, ale coś źle policzyłem. Więc stąd mamy piątą przyczepę, teraz zbieram. Będą jeszcze raz, dwa, trzy, cztery i tam nam wychodzi klinek. Więc 9 przyczep z... No tu jest takie 6,5 ponad. Byłoby więcej, gdyby nie ta górka, ona nam ten plon znacznie, znacznie obniżyła. Nawet trawa była taka niższa niż do połowy na niej.
Wiesz, taśmę posuwam ręcznie, nie na automacie. O, już mamy full, ale jeszcze trochę podjedziemy, bo taśma jest przesunięta. Nie na automacie z tego względu, że jest mi jakoś tak lepiej na tym manualnym posuwie. Jeszcze przy takiej trawie. No i trochę lepiej ręcznie dobiję. Trochę na oko, ale jest dobrze. Więc już unosimy podbierak. Wszystko wyłączamy. Przełączę jeszcze sobie zakres od razu pod górkę. Włączymy napęd. Może mieć ciężko. Myślę, że tutaj bez problemu wjedziemy. Jednak ten ciężar, który mamy na zaczepie, nas na spokojnie uratuje. No i ziemia przez trawę jest trochę zrośnięta, to zwolniliśmy do 11 na godzinę, więc nie jest źle. Zmienię sobie zakres na drogowy, na dwójeczkę i jedziemy na pryzmę. Trawa jeszcze, jak nie wiem czy widzicie, ale jeszcze nie jest tak dokładnie tutaj wygrabiona. Z tego względu, że ta trawa no była już tak naprawdę nisko skoszona. Jak widzieliście w wcześniejszym filmiku. I te takie dokładne ustawienie zgrabiarki było ciężkie, bo albo miejscami zgrabia z piachem, miejscami nie zgrabia. A więc tak myślę, ustawiliśmy ją tak jak najniżej tylko się dało, że tego piachu brało prawie że aż wcale, ale jak gdzieś coś trafi góreczkę, to wiadomo, że i tak weźmie. Więc lepiej niech ta garść gdzieś jeszcze tego siana zostanie, niż mamy to zbierać i później tym karmić. Więc ja lecę na pryzmę i widzimy się już tam przy wywalaniu. Jesteśmy już na pryzmie. Na końcu silosu mamy ścianę, więc z tego powodu się cofam, a że chcemy, żeby to było równo w miarę. Więc tak tego uskoku pierwszy nie usypywałem, że nam tam brakuje parę centymetrów, ale jeszcze do niego nie dobijemy z resztą traw.
My otwieramy klapę. Już po każdym włączeniu wałka, po otworzeniu klapy wyskakuje nam error. Trochę poczekać, aż ta trawa tam nam doleci. I ruszamy powoli. Na pryzmie pracuje sztajerek z podpiętym rekiem z przodu, z tyłu obciążnik, to na 700, więc to już fajnie nam robi robotę. Silosik jest o wymiarach 10 metrów na 50 prawie, z tego co się nie mylę. Właśnie tak te silosy są położone, że przy wywalaniu, jak się odwracamy, to musimy patrzeć no niestety pod słońce. I jak dla mnie przy wywalaniu to jeszcze takiej szkody nie robi, ale już do tego co ma tą trawę rozgarnąć, to jednak patrzenie, czy jest no, na ten wał i pod to słońce, to już się robi problematyczne, ale już nic z tym nie zrobimy. No już w sumie później to zaczyna, jak już tak bardziej naprawdę przeszkadza, to z drugiej strony zaczynają rozwalać. To już to słońce jest z tyłu za nami. Mamy postawione cztery takie same silosy obok siebie. Tam mamy kukurydzę, po lewej mamy trawkę. Tam jeszcze jest jeden starych silosów, pusty. Przykrywamy później to folią podkładową, folią już główną, właściwą. I na koniec lądują nam woreczki, a po woreczkach idzie siatka i siatkę przykrywamy oponami, tak jak tutaj widzicie. Wstawimy posuw taśmy na 100%, to jest taki szybszy posuw. A jak już nam zostaje już tak całkiem mniej, to klikamy zająca, już ta taśma chwilę nam cała przejdzie, usunie te resztki.
Error nam wyskakuje, nie wiem, czemu on wyskakuje, ale tak. Tak ta przyczepa ma. Schodzimy z obrotów, wyłączamy wałek, daję jeszcze na mniejsze obroty, żeby z tej taśmy spłynęło. Jeszcze zostało trochę na przodzie nam tej trawy, na tej ścianie. Jak ona od razu nie spadnie, tylko na koniec, to trzeba trochę poczekać, aż to zejdzie. Tak więc to już chyba tyle na dzisiaj, z dzisiejszego filmiku. Spotkamy się już na uprawkach tych pól po Gorzowskiej i będziemy siać kukurydzę, więc tego filmik też jakiś będzie. Zamykamy klapę i ruszamy. Tutaj właśnie jest jeszcze sztajerek z rekiem. Tą działkę zbieraliśmy jako pierwsza. A ja już uciekam na łąkę. Także do zobaczenia. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!